Powiem tak, w naszym wykonaniu to były dwie różne połowy. Pierwsza to tak naprawdę badanie jeden przeciwnik drugiego badał. Arka nie stworzyła praktycznie w pierwszej połowie żadnej sytuacji oprócz poprzeczki, bo uważam, że sytuacja ze stałego fragmentu gry, po którym straciliśmy bramkę, no to nie była sytuacja wykonana w wykonaniu Arki, że tak powiem, piłkarska. Natomiast druga połowa, no co można powiedzieć? Mogę tylko pogratulować chłopakom woli walki, zaangażowania i stworzenia prawdziwego piłkarskiego widowiska.
Dziękuję. Jeszcze pytanie ze strony Stomila.
Panie trenerze, są czasami takie mecze, gdzie przegrywa się mecz, następnego dnia się o nim zapomina. O tym meczu nie zapomnimy, bo w drugiej połowie stworzyliśmy więcej sytuacji niż w ostatnich 3-4 meczach. Czegoś zabrakło, bramkarz zamurował bramkę. Tak się mówi, że czasami zapominamy. Długo tego meczu nie zapomnimy, bo potrafimy grać w piłkę, co udowodniliśmy w drugich 45 minutach.
No i te same słowa padły od nas w szatni po meczu, że chciałbym, żeby chłopcy zapamiętali tę drugą połowę, bo taki Stomil chcą kibice oglądać i my jako trenerzy również.
No, z dzisiejszego meczu cieszy nas tylko wynik, ponieważ no, ta postawa nasza nie była do końca taka, jak chcieliśmy, ale najważniejsze są 3 punkty. Druga rzecz pozytywna, bo tak trzeba myśleć, która jest, to to, że po długiej przerwie Julek już wyszedł na boisko. Niestety, wiadomo, nie wytrzyma całego meczu. Być może ten początek i ta druga połowa wyglądała tak, jak wyglądała, ponieważ no, Julek jeszcze nie jest tak przygotowany, jak powinien być. Natomiast tak jak mówię, cieszę się, że on wrócił już do zdrowia i cieszę się z tych 3 punktów.
Mam pytania od dziennikarzy. Radio Gdańsk, Tymoteusz Kobiela. Pierwsze pytanie. Po wejściu Łukasza Wolsztyńskiego na boisko było w Arce aż 5 typowo ofensywnych zawodników. Czy balans między atakiem i obroną nie został zachwiany? Stomil stworzył mnóstwo sytuacji w ostatnich 30 minutach.
Nie, tak jak mówię, tutaj nam środek pola nie funkcjonował, zbyt głęboko cofnęliśmy się i to był ten problem. Także ja tutaj nie mówię o ofensywie, ponieważ Łukasz w ostatnich meczach grał nominalnie na tej ósemce, czyli pomagał w defensywie i takie miało być jego zadanie, ponieważ, tak jak mówię, po przerwie tam była duża dziura.
I drugie pytanie z Radia Gdańsk. Czym była podyktowana zmiana Harisa Memicza, oceną jego gry, czy doznał urazu?
Oceną jego gry. Wszyscy widzieliśmy, jak Harris dzisiaj wyglądał. Coś Nie miał dobrego dnia, tyle powiem. Raz, a dwa, miał już żółtą kartkę, tak? Więc to i tak, że wytrzymaliśmy jeszcze tyle, ponieważ widząc, że dzisiaj ma słabszy dzień i żółtą kartkę, można było się nadziać później na drugą żółtą, co na pewno by nam nie pomogło w osiągnięciu dobrego rezultatu.
Mateusz Hawrot, Meczyki.pl. Są 3 punkty, ale gra Arki w drugiej połowie pozostawiła sporo do życzenia. Czy Pana zdaniem po tym meczu oprócz zwycięstwa można wskazać jeszcze na jakieś pozytywy w występie zespołu?
To już powiedziałem. Cieszymy się z 3 punktów.